Z panem, tak? A pan jak się nazywa?
A pan już nie pamięta, tak? Co panu powiedział?
No nie pamiętam właśnie, jakby pan mi przypomniał.
A ile ma pan lat?
Ja mam 36 lat.
Aha, bo myślałem, że więcej. 60, 70 już, że pan nie pamięta.
Nie, proszę pana, mam Alzheimera, ale nie mam tylu lata.
Ma pan Alzheimera?
Co mam?
Co ma pan Alzheimera?
Tak, Gatemera, tak.
Aha. Gatesmera.
Gatesmera.
No słyszę, słyszę po głosie, tak. To dlaczego pan dokonywał rejestrację?
Bo mogę.
To pan żart... Nie może pan.
Dlaczego? A kto mi zabroni? Prawo jakieś?
No jeżeli pan dokonał, to pan musi aktywować to konto.
A kto mi każe?
Kim? Lekarzem?
A kto mi każe aktywować?
No ja teraz dzwonię, żeby panu pomóc w aktywacji.
No i w jaki sposób mi pan każe aktywować?
A dlaczego pan dokonywał, jeżeli pan żartuje?
Ale bo mogę. Bo mogę dokonać rejestracji, tak?
No jeżeli pan dokona rejestracji, to ja teraz będę do pana dzwonić cały czas. Tego pan chce?
No tak. O to mi właśnie chodzi, żeby pan dzwonił tak.
Pan chce. O! Pan chce, żeby ja dzwonił do pana 10 razy dziennie, tak?
Tak. A niech pan dzwoni 50.
50 razy do pana dzwonić w dzień, tak?
50. A dobra, a okej, a jeżeli pan nie zadzwoni 50, to jaka będzie kara?
No to dla pana będzie kara od policji, że pan...
Nie, no dla mnie?
No oczywiście, że pan dokonywał rejestrację i pan żartuje.
No to przecież... No dobrze, ja dokonywałem... Nie, proszę pana, ja dokonywałem rejestracji. Pan teraz powiedział, że będzie pan dzwonił 50 razy dziennie, a jeżeli pan nie zadzwoni 50 razy dziennie, czy nawet 10 razy dziennie, to jaką karę pan sobie sam wymierzy?
Nie wymierzę.
No dlaczego? To pan nieuczciwy jest, to pan jest oszust, skamer jakiś.
Pan jest kamer oszust. Pan teraz marnuje mój czas.
No ja jestem.
Dlaczego? Ja teraz mogę zgłosić do policji na pana imię, nazwisko, że pan jest oszustem, że pan marnuje czas naszej firmy, bardzo poważnej firmy, a pan jest niepoważny człowiek.
No pana tak, pana tak. I co pan powie? I co pan powie? Dzień dobry. Dobra. Dzień dobry, jestem oszustem. Dzień dobry, jestem...
Pan jest oszustem, ja słyszę.
Pan powie, pójdzie pan na policję i powie, dzień dobry, jestem oszustem, dzwoniłem do osoby, która zarejestrowała się i traci mój czas?
Nie, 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 to pan tak powie.